Coś pięknego.
No ładne cacko.
Spójrz na mnie. Widzisz, jak jestem ubrany? Wiesz, ile kosztowała mnie marynarka? 1500 papieru.
No wsiada pan czy nie? Na co pan czeka? Okrętu się pan spodziewałeś?
Mercedes przy tym to gówno.
Przyhamuj, Bernaś, bo pofruniesz!
Chyba nie pomyliłem adresu. Dzień dobry, zastałem Jolkę?
O Boże, skąd on się tu wziął? Taki piękny.
Klękać mi tutaj. Matka, córkę i zięcia błogosław.
Oj, córciu, córciu, już ty długo panienką nie będziesz. Już ci za mąż trzeba iść. Już ty panienką długo nie będziesz.
I bardzo dobrze.
Może jeszcze siusiu przed wyjściem?
Nie, nie, dziękuję, nie.
To jedziemy.
Znikąd ratunku, znikąd pomocy.
W końcu to najważniejszy dzień w twoim życiu. Tymczasem wiele spraw może pójść nie tak. Może nie dojrzałeś do małżeństwa, może ona nie jest gotowa, może ma jakieś denerwujące nawyki, o których nie wiesz, może ty masz jakieś denerwujące nawyki, o których ona nie wie. No i nie zdziwiłbym się, gdybyś teraz zemdlał.
Sebastianie, Patrycjo, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Proszę powtórzyć pytanie.
Sebastianie, Patrycjo, czy chcecie dobrowolnie, bez żadnego przymusu zawrzeć związek małżeński?
Ile mam czasu na odpowiedź?
Stop! Stop! Czas minął.
Pytania są tendencyjne.
Nie masz do dyspozycji żadnego koła ratunkowego.
Będzie musiał radykalnie zmienić styl życia. Nie będzie już chodzenia razem na dziewczynki, koniec z alkoholem, nie mówiąc już o mocniejszych używkach.
Ogłaszam was mym mężem i żoną.
To jest jakieś tragiczne nieporozumienie.
Niech każdy sam płaci za własną głupotę.
Ja łapówek nie przyjmuję.
Od 3 lat nie miałem nic w ustach. <laughs> Chodź, zwiedzimy sobie pięterko.
Narobiłeś wielką kupę i sam ją teraz sprzątniesz.
Nie bardzo pana rozumiem, szefie.
Właśnie dlatego ja jestem twoim szefem, a nie odwrotnie.
Oj, łakomczuszek z pana.
Jak mam tańczyć na weselu, skoro nie wiem, jak się to robi?
Coco Jumbo i do przodu, to moje hasło. Dobre, nie?
Skaczę jak wiewióreczka, ten mój szwagier pyzdra.
Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, dla mnie to...
Mało! Zobacz, bracie, spójrz, jak oni się ruszają. Przykumaj te kocie ruchy. Moglibyśmy się wiele nauczyć.
Nie krępuj się, Albercik. Usta, usta. Dobra, dobra, nie poznaję kolegi. Cicha woda.
No, kończcie flaszkę i do domu.
To był ciężki dzień, ale na szczęście czeka mnie jeszcze trochę przyjemności.